W chuj rzeczów.
Jest.
Dobra, zbieranie drewna. Część dalsza.
Czekaj, bo coś chciałem z ekwipunku, już nie wiem co, kurwa.
Gdzie są te kłody wszystkie?
A, kości chciałem porobić.
Czy ty już te wszystkie kłody pozanosiłeś?
Część.
Kurwa, myślałem, że jest ich więcej. A, bo one tu No właśnie widzę, one tu się wszystkie postaczały.
Tam gdzieś na dół dużo pospadało.
Tutaj jest ich w cholerę. To wcale tak dużo ich nie ma, tak teraz patrzę. Czy ty się palisz znowu?
Paliłem.
A, okej.
Przyjaciele?
Tak?
Chodź do ogniska. Żeby nie trzeba było chodzić.
No, zgodzę się. Tylko jedna jest. A nie, jeszcze ten tam leżał, okej. Ja bym sobie musiał ten lepszy łuk znaleźć, nie? Ni chuja. Myślałem, że jak tylko kuszę dostaniemy, to się na kuszę przerzucę.
Ale?
Ten łuk jest lepszy jednak.
Okej, rozumiem.
Szczególnie, że mogę sobie strzały skraftować, nie?
Mhm.
Nie muszę się przejmować tym, że jak wystrzelam, to już nie mam.
Możemy się wybrać po ten łuk. Mam, wiesz, dzisiaj dużo czasu, także wiesz.
No, wiem. Też mam czas dzisiaj. Nie mam, dzisiaj akurat nic nie robię, więc
To dobrze.
nie mam w planach nic ambitnego poza skończeniem jednej rzeczy, ale to mogę równie dobrze skończyć jutro.
Mhm, okej.
I od razu jak przyjemnie, jak czaszeczki świecą przy wejściu.
Czaszki.
Czaszeczki. No to zaraz skończymy tą ścianę.
Coś ty tu kurwa znowu Aha, tutaj są stick holdery? Aha, ty takie małe żeś zbudował.
Log holdery. To są log holdery. No.
Wydawało mi się, że one są większe.
No mi też, a to tylko trochę tego drewna to wchodzi, wiesz?
O, przyjaciel.
Dwóch przyjaciół. Albo czy...
Oni się lubią na te nadziewać.
Ała.
Na trapy.
Właśnie staram się to zrobić.
Oni to sami przyjdą, zobacz. <clears throat>
Ej, przeskoczył dziwka. Ała. Ała. Mam loa.
A, sorry.
Zdarza się.
On chyba już nie żyje.
Jebać go. Jebał go pies.
A tamten drugi tak fajnie wisi na tym.
Czekaj, zostaw mi go, ja chcę zobaczyć.
Na tym trapie.
O, faktycznie. <laughs>
Nie mam patyka. Idę po patyki.
O, jeszcze więcej przyjaciół. Dobrze, że mamy te trapy.
Uzbroiłem ponownie trapa.
Dobrze.
Wytwarzam nam kości i czaszki.
Ale mam od chuja tych kości.
No.
Dobra, czekaj, ja sobie muszę wziąć trochę mięska.
Mhm. Ptak mi wylądował na łapce.
Mogą przyjść.
Badam japę.
No, też słyszę.
Ale ich nie widzę tu nigdzie.
Pada, także luz. Pada, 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 pada.
Właśnie, muszę po garnek lecieć. A potem...
Może się zbuguje.
Nie, to tylko jak zepsujesz gotowanie. Chociaż w sumie jak zjesz, mogę na chwilę twój garnek.
No pewnie.
I jak połączysz wódkę
Oj, zapomniałem.
z żywicą, nie?
No.
Weź po prostu postaw ten garnek.
A można pusty postawić, wiedziałaś?
No. I wrzucę tu królika i to zostawię. <clears throat> I będą dwa garnki, zobaczysz.
A, bo dlatego on tędy przeszedł. Wiesz co? Trzeba się nauczyć wychodzenia tylko jedną stroną. Nie mam patyka.
Ja mam lepszy pomysł.
Patyka nie mam.
Wiesz co? Bo my idziemy tam, nie?
No.
Patrz.
Aha, no dobra.
I tu masz wyjście, kurwa. Ja tu ścieżki zaplanuję tylko. I ponaprawiam w bazie, bo widziałem parę rzeczy jest uszkodzonych.
Dobra. O, przyjaciel biegnie.
Idę się z nim pobawić. Czy ona nam farmę psuje?
A, umarła.
No dostała 3 strzałami w cyce, co ty chcesz?
Tutaj też jest ognisko, by the way, cię.
A, okej. Ta barykada jest bardzo fajna.
No, nic nie robi.
Coś? Chyba tyle mieliśmy trapów.
Jakby ci to powiedzieć? To coś jest duże i wściekłe.
Ja go pizgam strzałami.
Dobra. Wiesz co, ja sam mołotowy pokraftuję.
No ludzie.
Uważaj plecy.
Zajebałem go!
O, szybko poszło.
4 strzały.
Nie wiem, czy on się w pułapkę jeszcze nie wjebał, wiesz?
A możliwe.
Bo zobacz, jest aktywowana.
Na pewno ta babka się wjebała w pułapkę. Nie mam patyków, żeby je...
Ktoś gdzieś jeszcze żyje. A, ciemny, uważaj.
Easy.
Prosty był ten, szczerze. Myślałem, że będzie trudniejszy.
No. Ej, pokroić go możesz.
No wiem.
Kurwa, muszę więcej jaszczurków zabijać, bo mi się zbroja kończy z jaszczurków.
Ale jaszczurki są useless, zrób przez kości.
O chuj, ja zrobię z jaszczurków. Jaszczurki są za darmo.
Chyba coś odłupałem. Kości też są za darmo, jak do ciebie przychodzą.
A w sumie racja.
Ale ja tych jaszczurków nie pokroić, skórkę z niego zdjąć.
Nie wiem, czy można go pokroić. A, no to tak. Ja w niego siekierą napierdalam.
Właśnie się zastanawiam, co ty odpierdalasz, nie?
Muszę armory porobić, bo kurwa.
Ja właśnie też sobie zrobię zaraz.
Nie chciałem jej wyciągać.
Ale ona chciała, żeby się zabrał.
Jest.
Take me home, country roads, to the place I belong.
Jest. No.
West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road.
Sweet Home Alabama.
Jestem pół w kościach, pół jaszczurką. The fuck?
Oła! Mam strzałę w dupie.
Ty serio? Pokaż.
Oła, no o nie, odbiła się ode mnie.
No właśnie ona tak odpada śmiesznie. Idę po patyki. Trzeba zapełnić ten stick holder patykami.
Na chuj.
No bo kurwa, potem latamy wszędzie i szukamy patyków.
Czekaj, trzeba zresetować tą... Nie mam patyka.
O, widzisz? Widzisz?
Czekaj. W sumie to mógłbym sobie bukakak napełnić.
To są dobre jagódki, te muszę zbierać. Te czerwone.
Możesz sobie pozbierać te
Co mogę Piórka?
piórka.
A faktycznie, i zrobię te strzały od razu. Czy mam mięso do suszenia? Mam jakieś. To je tu zaraz do... A nie, nie mam mięsa do suszenia.
O, znowu pada, zajebiście.
Się napełniam sobie bukłak.
Bukakłak.
Bukakekłak.
Bukakekłak.
Mam 11 patyków. Zrobię sobie strzały w sumie. W pizdu tych piórków tu leci.
Się wystraszyłem pająka. Crafting intensifies.
Jest.
A, już mam limit strzał. No i bardzo dobrze. Połażę z tym Reaper Toolem, zobaczę, bo coś tu uszkodziliśmy ostatnio.
No, na pewno coś jest pouszkadzane.
Właśnie.
Farma może być delikatnie uszkodzona.
Lampa była uszkodzona.
Drying racki też możesz naprawić jak coś.
Są naprawione właśnie.
Okej. Kurwa, znowu przyjaciele?
Od kiedy postawiliśmy tą barykadę i twoje pułapki, w ogóle nie atakują nam tego. Drzwi.
Przodu, no.
Nie podchodzą do tego nawet.
Prawda.
Uzbroiłem jak coś wszystkie pułapki.
To zrobiłeś?
Uzbroiłem wszystkie pułapki od frontu, więc nie chodźmy na razie tędy.
A, to dobrze.
Właściwie to było najlepsze wyjście, ale było, bo teraz wszystko tamtędy łazi, już nie jest takie dobre.
Trzeba by było porozkładać jakieś randomowe pułapki na tym terenie tutaj, wiesz?
No, cały czas o tym mówię.
Takie totalnie randomowe.
No. Ale to najpierw skończmy budować, myślę.
Mhm.
Ja tu zrobię jeszcze ścieżkę.
Kurwa, już wszystkie logi się skończyły. Ja pierdolę.
No szybko znikają, nie? Te drogi.
Dobra, tutaj ten teren zostawimy już w spokoju, trzeba iść w głębsze lasy.
Trzeba iść inny teren karczować.
Tak.
Ziom, ja wiem. Ja wiem, co zrobimy.
I tutaj tego terenu nie ruszamy, dopóki nie odrośnie cały.
Słuchaj, pójdźmy gdzieś, gdzie jest wpis do drzew, nie?
No.
I zbudujmy zipline'a do tego miejsca.
Ale to zipline działa tylko w jedną stronę. Poza tym musisz jechać tam wózkiem.
No tak. Nie! Zbudujesz tam wieżę, nie?
Tak. A, no chyba, że wieżę zbudujesz.
I zipline'a do bazy.
Ale to wtedy z wieży na wieżę byś musiał wchodzić tak czy siak.
No dobra, ale to taki malutki podest, bo to nie jest aż tak wysoko. Zrobimy sobie na przykład do nas tam na dół, gdzie mamy schody. Ej, i będzie pożytek z tych schodów w końcu!
Ja jestem genialny.
Jest. Schody.
Sanity 13%.
Jestem genialny.
Ja nie wiem, czemu ja mam takie niskie.
Nie wiem.
W ogóle jestem ciekawy, na co wpływa ta statystyka.
Też jestem ciekawy. Ja mam 100%, nie wiem.
Ja jestem tylko takim pojebem. Nie mogę znaleźć kurwa tego drogi. Tu jest droga, dobra.
Jeżeli by ci się ekran strząsł, to nie ja.
Okej. Ustawiłem nam ścieżkę do zbudowania. Nic. Ej, ale ja myślałem, że te ścieżki będą takie bardziej lame, szczerze. One są zajebiste.
Że bardziej... No ładne są.
Ja myślałem na początku, że one będą normalnie ze ścieżką taką wydeptaną na środku.
Mhm.
Potem byłem zawiedziony, że tej ścieżki nie ma. A teraz się jaram, że one wyglądają zajebiście po prostu. Dobra, gdzie ty wycinasz te drzewa?
Tutaj.
Już się obracam po mapie, szukam cię. A tam. Dobra. O, mamy jaszczurkę. Znaczy ktoś się złapał na pułapkę, bo gonił jaszczurkę.
Ja też złapałem jaszczurkę.
I kolejna głowa do kolekcji.
Ja ci nie przyniosę.
Ja sobie przyniosłem, spokojnie. Wiem, że ty mi nie przyniesiesz, bo ty nie lubisz mojej kolekcji.
Nie.
Ale...
Twoja kolekcja jest chora.
Nie wiem, o co ci chodzi. Może dlatego mam 16 sanity według gry. To by miało sens.
Możliwe.
To by miało sens. Ale ludzie tak robią, normalnie takie kolekcje.
Nie tak duże.
Jak to nie?
Nie z samych królików, kurwa.
Tam nie ma samych królików.
No właśnie, są 4 sarny, z 10 lizardów.
Lizardów? Czekaj, ja ci zaraz powiem, ile jest tych lizardów, kurwa. Jaszczurek jest 15. Więc przepraszam, ale obraziłeś mnie. Czuję się urażony.